Dobry wieczór, moi mili. Z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl oraz tankmodels TV. Dzisiaj żadnego unboxingu. Dzisiaj nie będziemy nic mówić o modelach. Dzisiaj mamy Sylwestra. Za chwilę wejdziemy w nowy rok 2025 i ja chciałbym Wam życzyć z tej okazji wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spokoju ducha, żebyśmy mieli dużo czasu na sklejanie modeli, żebyśmy mieli za co kupować te modele, które mamy zamiar skleić, żebyśmy mieli czas na robienie fajnych filmów, żebyście Wy mieli czas na oglądanie tych filmów, żeby naszym bliskim wiodło się jak najlepiej. To na ten 2025 rok, oczywiście i na kolejne lata. A teraz chciałbym z Wami wznieść lampkę szampana do siego roku. Trzymajcie się, pozdrawiam Was.